Hej kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Don't Starve. O, ho, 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 ho. To już na dzień dobry. <laughs> Okej. Co do zrzutu sanity. No trzeba to zrobić, nie? Trzeba to zrobić i skupmy się, może będę chciała zrobić tą lalkę. Żeby mieć w razie czego jakieś zapasowe życie, gdyby coś mi nie poszło. Gdzieś na czymś, coś. <laughs> To da się zrobić, to... A. Czekajcie, bo ja nie mam... Może trochę się ochłodzimy? No dobra. Jakby zrzucić tu sanity? Myślę, że najlepszym pomysłem będzie pobiegać w ciemno, albo się Aha, nie mam już kostki lodu, no dobra. Tylko teraz tak, jak ja będę stała tutaj... Dobra. Tylko będę musiała się co jakiś czas przesuwać, żeby mi Charlie nie dziabnęła. Tylko że to mi będzie dawało, ale to tylko 5 daje. Jak to mało jedzonka daje. Zjedzmy sobie. Spójrzmy sobie jeszcze na mapkę. Jak mamy ją strasznie nieodkrytą. Co do raszowania ruin, to <laughs> ja wiem, że to można bardzo szybko zrobić, zwłaszcza w zwykłym Don't Starve'ie. To w ogóle te ruiny jakieś nie są skomplikowane. Tam po prostu się wbiega i się biega i <laughs> nie jest tam tak strasznie jak w Together oczywiście. Ale ja nie widzę takiej potrzeby po prostu. No jakoś tak mnie to w ogóle... Nigdy mnie te ruiny jakoś tak nie kręciły, nie wiem. Bardziej, bardziej lubię powierzchnię. <laughs> Jakoś tak czerpię większą przyjemność po prostu z chodzenia po powierzchni niż po tych ruinach. Nie widzę naprawdę większego sensu tam łazić. Oczywiście mówię o zwykłym Don't Starve, bo w Together to tam pewnie jest tyle rzeczy, że opłaca się tam iść jak najszybciej. Jeżeli spadnie nam sanity, to jeszcze będzie kwestia tego, że musimy iść na króliki. Tutaj sobie stanę. Ja wiem, że to światło się coraz mniejsze robi. Mam w razie czego... Tak, mamy kask, mamy jedną pułapkę. Jedna pułapka to może trochę... Chociaż nie, wiecie co? Weźmiemy tak, weźmiemy bumerang. Ja chyba jakiś bumerang mam. Dobra, już nam to sanity trochę spadło. Gdzieś tu miałam jakiś bumerang. Właśnie. Ale w razie czego, gdybym chciała zrobić kolejne, to co mi jest potrzebne? Pajęczyna, węgiel. Węgla chyba nie mam jakiegoś zapasowego. Pajęczynę na pewno mam. Ale węgla chyba nie. Weźmiemy jeden ten. A w ogóle to może zróbmy od razu ten drugi. Jedna decha. I jeden węgiel. To jest mi potrzebna tak. I może jakieś takie drzewko, no tak, moje patyczki oczywiście się spaliły. <laughs> Niestety, może tu.
Będzie mi potrzebne... Co tu się zapaliło? Aha, ja fajnie się ogrzeje pewnie jeszcze przy tym. Tu się chyba mięsko wysuszyło. Dobrze widzę? Tak. A to wszystkie mięska się wysuszyły. To zbierzmy je. No tak stoją te suszarki, co mają się marnować, nie chociaż potworne mięso się suszy. Zawsze to będzie trochę dłużej miało tutaj wytrzymałość. No to już jest przepieczone, to tego nie powieszę. O, a może te to się chyba zamieni w małe mięsko. Jakoś tak to jest. O, i elegancko. No może nie. Nie chciałam tego nacisnąć. Co by tu? Raz, dwa. No, czemu mi to nie ten, nie kontroluje? Ja źle naciskam coś? No nieważne. Zróbmy sobie tak, żeby było trochę miejsca i może... No co jest? Aha, bo dobra. Ja naciskałam kontrol. Dlaczego naciskałam kontrol, jak to się zrobi z shiftem? Czasem się pomyli. Wybaczcie. To odłożymy. Mamy dużo. I lecę po mój węgielek. Aha, czemu mi sanity rośnie? No nie mówcie, że ta koszulka. Palimy się! Może zdejmij to. No to chyba nic nie daje. Palimy się, palimy się, palimy się. Proszę się ochłodzić. No w tym kasku i w tej zbroi to daleko nie zajdę, ale nie chcę zakładać tej koszulki, bo mi sanity wzrasta. W ogóle może coś bym zjadła. O, może zjem potworne mięso, żeby mi sanity spadło. Przecież jakie to jest cudowny pomysł. To jest najcudowniejszy pomysł. Tylko, czy ja chcę to robić na noc? A to jeszcze? Daję tylko -5. Ale i tak sobie zjem. I tak sobie wezmę, i tak sobie zjem. Dobra, biorę ten kamyk, bo kurczę. No właśnie, czemu ja tutaj to trzymam? I tyle. To biorę, to biorę. Węgielek jest, czyli mogę zrobić jeszcze jeden bumerang. Lecimy na króliki. Chociaż nie, jeszcze nie, jeszcze za mało. Zjemy sobie jeszcze. Już zaczyna się melodia, już zaczynają się problemy. <laughs> Mam nadzieję, że nie, jedno uderzenie królika chyba Wigfrid bumerangiem da radę go posiekać, brzydko mówiąc. A z ptaszków jak się ma niskie sanity, co będzie wypadało? Chyba nie ma różnicy, nie? Też piórko czy mięsko. Ja lubię bumerangiem się bawić, nie wiem czemu. To jest taki łatwy sposób na jakieś, nie wiem, właśnie zdobywanie mięsa, czy... No mięsa przede wszystkim. <laughs> I teraz tych kłaczków. A to jeszcze tam daleko aż w lewo musimy iść. A, takie buty.
Nie dość, że te kolory od lata są takie wyblakłe, to jeszcze teraz przez Sanity, to zaraz będziemy mieli czarno-białą grę. Może ja sobie wezmę tę pułapkę, ją gdzieś tam zostawię. Koło królików. Chociaż nie za często tu przychodzę, więc to mięsko pewnie i tak by było... A gdzie jestem? Aha, tutaj, okej. Mięsko będzie właśnie zepsute, ale... A czy ta czerwona dziurka mnie nie przyniesie gdzieś? Nie, ona mnie na bagna przynosi, okej. Nie chcemy was zaczepiać, żabki. Nie mam zamiaru się z wami na razie bić. Może... Nie, więcej uli nie. Myślę, że ten miód i tak nam nie schodzi. Ona tego miodu nie chce jeść. Trzeba będzie zagrać. W ogóle jak będziemy grać w Don't Starve Together, bo postanowiłam, że jednak sobie zagramy w Don't Starve Together. Haha. Wiem, cieszycie się, ja też. <laughs> Zagramy sobie w Don't Starve Together i jakąś inną postacią, nie Wigfridką, żeby to jednak było zjadliwe. Jeżeli chodzi o jakieś... Nie, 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 czekaj. Dusza? Okej. No dobra, może być... A, ja zapomniałam, że jak tu się uderzy jednego królika, to reszta królików pewnie ucieknie, bo one się przestraszą, ale tylko w jakimś zasięgu, więc... A tu bawołki są. Czekajcie, gdzie ja te króliki łapałam? Tutaj? Jakoś nie widzę dziur na króliki. O, tu jest jakiś. Chodź królik, bo to już ten. Jest jeden. A ile mam tych kłaczków? Ja nie zwróciłam uwagi, ile ja tych kłaczków muszę uzbierać. Kurczę. Może ja wykopię te króliki teraz? Nie chcę mi się czekać do następnego dnia. Gdzieś tutaj z samego dołu może wykopię, jak będą jakieś dziurki. O, na przykład tutaj. Cześć, królik. O, elegancko. Tu może sobie wykopmy. Ale jakie dziwne echo. Potworne mięso? No i po potwornym mięsie. Tam widziałam jeszcze jakiś królik. Tu jest jeszcze jakiś królik. O nie, bo mi sanity wzrasta, jak ja biję potworki. Zapomniałam. No właśnie, zjedz sobie, mięsko sobie zjedz. Daj mi spokój. Daj mi spokój, nie mogę cię zabić, bo mi sanity wzrośnie. Idź sobie. Chyba 4 kłaczki są potrzebne, nie? Ale trochę kicha by była, jakbym wzięła 4, a się okazało, że jest potrzebnych, nie wiem, 5. I musiałabym tutaj wracać przez całą drogę. <laughs> Może ciebie. Trochę mi szkoda wykopywać te dziury, ale... Kurde. Trochę mi w jajo gra robi. Bo mi nie chce dać od ciebie na przykład.
No kurczę. Kurczę, bele, bele. Złap to w rękę. Zaraz wykupię wszystkie dziury i nie będę miała królików. A to zawsze dobry sposób na jedzonko. W razie gdyby nie było żadnego innego sposobu, no to króliki są świetnym sposobem na małe miąska. Ale jak się ich pozbędziemy z planszy, będzie kicha. Nie wiem, czy te dziurki się tworzą później? Chyba nie. Nigdy tego nie sprawdzałam. Dobra, są 4 kawałki. Nie jestem w stanie teraz sprawdzić, ile jest potrzebnych. Ale no nie chcę wykopywać, wiecie. Który mamy 33 dzień. Zbliża się jesień. Smutna, nudna jesień. W której nie będzie się działo nic. Nie będzie mnie przegrzewać. Nie będzie mnie mrozić. <laughs> Nie będzie się działo nic. Kompletnie. Może przyjdzie nam gęsiołość w sumie, o. Albo coś innego pożytecznego. Gdybym miała pajęczynę, to bym w sumie połapała te świetliki, ale jej nie mam. Ale tu są pająki. W sumie już sanity możemy sobie podbudować. Czemu nie? Tam są te pająki. Myślę, że 4. Chyba 4 były potrzebne. Jestem na 90% pewna, że 4, ale to jest tylko 90%. Ten kawałek jeszcze może się okazać słuszny. Te 10. Chodźcie tu, pajączki. Chociaż teraz już tak, przecież wstał dzień. Dobra. Wracamy do bazy. Wiecie, co jest najlepsze? Że nie postawiłam tej pułapki. I tak noszę ją ze sobą i noszę, i noszę, i ekran cały mi się kręci. O, jedzenie zostawiłam na garnkach, ale na kuchence. <laughs> Ale nie szkodzi, bo akurat Wigfridka nam bardzo zgłodniała. Tyle, że mam tutaj jedzonko jedno. To od razu je wezmę. A tu może wrzucimy sobie to żarełko. Czy mam jeszcze jakieś nóżki? Mam. Super. W sumie te nóżki, kurczę, przesuszyć na małe te. To jest super sprawa. I jeszcze chyba jedno miejsce jest. Może przesuszymy sobie. A mogę przesuszyć kaktusa? Pewnie nie. A może na jakieś, nie wiem. O. I elegancko. To idzie. Musiałam się po drodze w ogóle zatrzymać, żeby ochłodzić sobie siebie i kamień, bo ho, ho. Się zgrzałam. Dobra, gdzie mamy koszmarne paliwo? Tu. Jak zwykle kontrol. I teraz chwila prawdy. Nie, to przy tym.
4, dobra, teraz potrzebuję 4 duże mięsa. 4 deski to akurat jest najmniejszy problem. Ale 4 duże mięsa. Kurczę, nie wiem skąd mam wziąć. Znaczy, tu na pewno będę miała chyba 2 albo jedno, bo z tego ptaka wypada. Ale tak to będę musiała pójść na świnie, ale tu są pająki, więc pewnie te świnie... No to będę musiała iść tam na świnie. No chyba... No oj, kamień. Czekaj, wiecie co, to mi raczej nie będzie potrzebne. To też nie na razie. Resztę ze sobą wezmę. Czy mam jakieś zapasowe drewno? Mam. No to wiecie co? Raz, dwa, trzy. Zrobimy tak i tu odłożę tak. To, to i 4 duże przepieczone mięska. No cóż, świnki. Nadchodzimy. <laughs> Znaczy najpierw idziemy na ptaszora. Mam nadzieję, że on tam jest, chyba że pająki się do niego dobrały. Jajko zostawimy. Nie wzięłam kamienia. A, dobra. Nie, dobra, muszę po niego wrócić. No bez kamienia ja naprawdę daleko nie zajdę. Niesamowicie szybko się nasza postać teraz przegrzewa. No jest, no może nie środek lata, ale może taki moment, gdzie jest mega gorąco. Końcówka lata jakaś czy coś, ale bardzo gorąca. Podziwiajmy. <laughs> A teraz powinno się troszeczkę ochłodzić na wieczór. Teraz powiedz mi, ptasiorku, czy ty tu jesteś? Nie sanity w dół leci. A ja teraz nie chcę, żeby leciało w dół. Nie, coś mam przeczucie, że one tutaj z pająkiem to dobrze nie żyją. O, jest. Okej. Są dwa. Jajka nie ruszam. To jeszcze dwa. Czyli dwie, albo świniołaki, ale żeby zrobić świniołaki, musiałabym mieć są mięso potworne. Bo ze zwykłej świnki, właśnie nie jestem pewna, czy ze zwykłej świnki na pewno leci mięso, czy to jest random. A właśnie ze świniołaka zawsze leci mięso. Kurczę, teraz nie pamiętam. Trzeciego poziomu kokon. No ale i tak nie mam przy sobie mięsa, nie chce mi się już wracać do obozu, żeby je zabrać. Więc poradzimy sobie w ten sposób. Mogłam ten bumerang w sumie zabrać, byłoby mi łatwiej świnki. O, co coś mi się psuje tutaj. Dobra, chodźmy zobaczyć, czy ta świnka tutaj żyje. Ona na pewno jest w domku. Czy ja mam młotek ze sobą? Nie mam. A! Ale chyba mogę zrobić, dobra.
Tylko tu bym musiała się pozbyć pająków. W sumie to nie musiałaby, ale dobra. Chodź, chodź. Pajęczynę zbiorę. Dawaj młotek. No, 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 no. Tum, tum, tum. Nie ma mięsa. Okej. Słabo. Sorry, świnka, naprawdę, ale... Jest mięcho, dobra. Kolejny domek. Gdzie jest słoneczko? Nie wiem. No i nie ma. Chodź tu. Chodź tu! No właśnie, tego się obawiałam, że coś tak skończy. Jest mięcho. A, 4 mięcha są. O, Krampus tam już syczy. W sumie dopiero połowa. A. Jeszcze nawet jeden domek przetrwał, nawet 2 domki. O, to jeszcze przetrwały. Dobra, 4 mięcha, już więcej się nie czaję. Jak tam kamień zimny, super. Poszło lepiej niż się spodziewałam, tak szczerze wam powiem. Zobaczmy, co tu ciekawego słychać. O, zębatka. To chętnie. No dobra, też to zabiorę ze sobą, bo kiedyś to sprzedam królowi. Za pieniądze. Postanowiłam jednak skręcić do tego pięknego kokonu i przesadzić go gdzie indziej. Znaczy nie, w sumie tego posadzę w tym samym miejscu. Tylko muszę się pozbyć pająków. I hop. Jeszcze? Jeszcze ostatnia porcja chyba.
Aha. Ty tu sobie na wyżerkę. A jeszcze? Oho, pajączek. To już chyba ostatni. Dobra. Królowej nie ma, to zbierzemy sobie trochę pajęczyny. No. Można by było to tłuc w sumie nie wiem czym. Czymś tanim pewnie, ale może gdzieś tu na wierzchu. Znaczy tak bardziej przy brzegu, żeby ta pajęczyna tak aż się nie rozrastała. 9 pajęczyny. No 9 pajęczyny. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy zaraz obok domu. 9 pajęczyny to już. Ale chyba mamy tej pajęczyny tyle, że bardzo dużo. <laughs> W skrócie bardzo dużo. Ale cisza. Blada cisza. Spójrzmy jeszcze, co my ciekawego możemy zbudować w tej naszej bazie, bo jakaś taka skromna, znaczy niby coś tam jest, ale czegoś tam nie. Taka o. No właśnie te deski, mam teraz tyle tych desek. <laughs> Zapomniałam, że przez rozwalanie domku przecież też się dostaje. Tu mogę sobie dorzucić. Czy ja mam jeszcze jakieś zębatki? A tu są. Wolałabym je rzucić tutaj, to ja mam takie, chociaż nie. Tego też tu nie chcę trzymać jednak. <laughs> I okej. No. To bym chciała tutaj trzymać, bo to są takie surowce właśnie, właśnie. I teraz te mięska, to są na pewno przepieczone mięska, nie? Tak jest. Czyli musimy wyłączyć na chwileczkę to. Jakimś patyczkiem może rozpalić. Raz. Żebym ja tego nie zjadła przez przypadek. <laughs> I 4. I już możemy włączyć. Kamyk może iść się ochłodzić w tym czasie. A my robimy laleczkę. I może ją walniemy gdzieś tak sobie tutaj. O. Aha, i ona nam zabiera trochę życia. Nie szkodzi. Piękna. Mamy dodatkowe życie, jakby coś mi nie poszło. <laughs> Dla tych, co nie wiedzą, ta laleczka powoduje, że jeżeli nasza postać umrze, no to wskrzesimy się tutaj w tej lalce. Takie dodatkowe życie, bo wiecie, w Don't Starve nie ma dodatkowych żyć ogólnie. Tak sobie, o, jak zginiemy, to zginiemy, a tak można sobie zabezpieczenia pewne robić. Dobra, fioletowy kryształ. To już jest gorzej, to już chyba... Albo przy odrobinie szczęścia groby. Bo ja myślę, halo, bo ja tu myślę i się przegrzewam. No ale nie chcę mi się tu stać, żeby się chłodzić. Dobra, myślę, że to ma troszeczkę zasięg. Ile tu się tych kup nazbierało? O, aż jedna.
To może nie. To jest ciekawa opcja, ale no nie mam tych kryształów. Musiałabym w sumie poszukać też, wiecie czego, jakichś mechanicznych tutaj policjantów, skoczków i tak dalej. Tych strzelających na przykład. No mam jeszcze dosyć spory, o tu możliwe, że będą. Seledynowy, nie, to byśmy musieli tam pobiec. To nie jest daleko. Myślę, że można zabrać mój kamień. Myślę, że można sobie zjeść ten. A to w ten sposób wyjdzie? Wyjdzie, ale wolałabym na przykład tak i tak. Nie mam mojego mięska. Chyba że suszone małe mięsko to się zalicza. A ile takie suszone małe mięsko? Daj mi 12. No to chyba lepiej zrobić z tego jajka na bekonie. Ale aż 10 sanity. A sanity, po co nam sanity? Pobijemy sobie jakieś mopki i będzie, nie? No właśnie. To jeszcze w razie czego tak. Dobra, wezmę te, może te nuggetsy ze sobą. I jeszcze skoczymy zobaczyć, co tu się dzieje. Może będą jakieś skoczki. No proszę mi dać, dziękuję. Zamknij lodówkę. Żeby ciepło nie wpadało. Dobra, jest kamień. Ziazia, zostań, pilnuj obozu. Chestera też ze sobą nie biorę, jak wiecie. Nie, znaczy ja lubię, jak on tam za mną łazi. W ogóle Chester jest słodki, fajny i cudowny, tylko a biedny Bęcki cały czas dostaje ode mnie. A właśnie, muszę sobie zrobić na zapas ognisko w razie czego. Tylko na dwa ogniska mam. I tu po skosie. No, spory, spory kawałek mapy jest nieodkryty. Stwierdziłam, że... A ja myślałam, że to będzie tylko wołał tylko kreta, nie mnie. Ale okej. A to już noc? Ojoj. No to weźmiemy lampkę tym razem w rękę. Aha, to nie uderzę tej żaby. Tu się nic nie złapało. Gdzie jestem teraz dokładnie? Okej, to tak mniej więcej. O, tu się na przykład zepsuło już. Bo coś tu się złapało. I zgniło. Tu chodźmy. Okej. Dobra, to jest krawędź. Ja nic nie mogę zrobić, jak mam tą lampkę w ręku. Znaczy mogę ją postawić na ziemi, ale wiecie, za dużo energii trzeba <laughs> zużyć, żeby to zrobić. Jak wygląda tu ten teren? Chciałam zobaczyć, czy tu gdzieś na boki można iść. I uwaga, nic nie słyszę. O, słyszę, dobra. Kurde, ale tylko te zwykłe.
A jeszcze ktoś? Czy tylko ten jeden? Tylko ten jeden? Słabo. Liczyłam na te strzelające, na bishopy, tak? Tak się one chyba nazywały. Jakiś dziwny taki kolor się zrobił przez chwilę. Tak jakby czerwony ekran mi się zrobił. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Niestety cisza i spokój, nic tam ciekawego nie ma. Także tak się tutaj kończy to. Jeszcze zobaczmy sobie tutaj po prawej stronie, czy tu będzie tak biegła rzeczka. Czy jakoś fajnie tutaj będzie przejście dokądś. O, a tu są też króliczki. No jednak coś. No, chyba. Chyba taki mały, tylko przylądek. No, okej. W takim razie wracamy do bazy. Chociaż jak już wyszliśmy, to może tu? Coś będzie ciekawego? Jak widać, mapa nas trochę troluje. Ale znalazłam króliki. I to na trawie. Takie o, zobaczcie. No ale kolejny ślepy zaułek. Co mi przyszło do głowy, to jeszcze, żeby wskoczyć do którejś z dziur i tak albo tu pójść zobaczyć, albo tam pójść zobaczyć. Ten seledynowy mnie bardziej interesuje. Ale myślę, że to już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Widzimy się w następnym. Bye!